Trener? Dobra. Witamy na konferencji prasowej po meczu trzydziestej trzeciej kolejki Fortuna pierwszej Ligi, w której to kolejce Korona zremisowała z Widzewem Łódź jeden do jednego. Jest z nami asystent trenera Marcina Broniszewskiego, pan Tomasz Włodarek. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Poprosimy o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Dzisiaj zagraliśmy innym ustawieniem, bo cztery cztery dwa z rombem w środku, z szerokimi dziewiątkami. Daliśmy szansę zawodnikom, który, którzy do tej pory y, grali mniej. Y, niektórzy tą szansę y, na pewno dla siebie indywidualnie wykorzystali, y, ale ogólnie myślę, że z przebiegu samego spotkania to y, mecz bardzo otwarty. Y, stworzyliśmy sobie kilka naprawdę dogodnych sytuacji, tak jak słupek y, na początku pierwszej połowy, później mm, sytuacja sam na sam Pawła Tomczyka. Z, mimo tego, że przegrywaliśmy, doszliśmy do tego, żeby e, zremisować, ale też na pewno wygrać mecz. Korona oczywiście też e, miała swoje okazje. E, mecz, myślę, taki dynamiczny, mógł się, mógł się podobać, e, jeżeli chodzi o walkę, zaangażowanie, determinację i tego na pewno naszym zawodnikom nie można odmówić. Cieszy to, że mimo trudnego okresu dla piłkarzy, gdzie niektórzy nie znają swojej przyszłości, e, tak na, naprawdę pokazali, no, że chcą po prostu do końca sezonu dawać z siebie wszystko i grać dla Widzewa, bez względu na to, jaka ich przyszłość będzie w następnym sezonie, także na pewno za to trzeba zespół pochwalić.
Dziękuję, trenerze.
Dziękuję bardzo.
Za chwilę druga część konferencji.
Gościem drugiej części konferencji jest trener gospodarzy Dominik Nowak. Trenerze, poprosimy o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Myślę, że te pierwsze dwadzieścia minut było takie dość nerwowe w naszym wykonaniu. Przede wszystkim mało, <clears throat> mało było takiej, takiej agresji, takiego zbyt dużego wyczekiwania. Byliśmy niekiedy spóźnieni w tej drugiej linii. Natomiast rzeczywiście po tych dwudziestu minutach zaczęliśmy grać to, co sobie zaplanowaliśmy. Chcieliśmy, żeby, żeby przede wszystkim wysoko odbierać piłkę i ta konsekwencja tego dobrego doskoku, rzut karny, bramka na jeden zero. W przerwie też korygowaliśmy przede wszystkim ten pressing wysoki, który chcieliśmy zakładać, zakładać kompaktowo całym zespołem. To było widać i, i rzeczywiście, rzeczywiście wiele tych piłek udało nam się, udało nam się odebrać w tej drugiej linii szczególnie i, i linia obrony też lepiej skracała pole gry i myślę, że dążyliśmy do tej drugiej bramki. Szkoda, że, że, że tego nie sfinalizowaliśmy, bo, bo mogę, mogę pochwalić zespół właśnie za tą drugą połówkę, mimo straconej bramki, bo oczywiście ją przeanalizujemy. Zresztą już wiemy, jaki tam błąd popełniliśmy. Natomiast też no, w ostatnie minuty to wiadomo już taki roller coaster z dwóch stron, każdy zespół dążył do, do wygranej, także myślę, że w ogóle dobre spotkanie na, tutaj na Suzuki Arenie, kibice już dopisują, kibice myślę, że mogą być zadowoleni, bo, bo, bo zespół, <clears throat> jeżeli chodzi o te aspekty ofensywne, prezentuje się coraz lepiej, też nad tym, tak jak mówiłem już przed meczem, pracowaliśmy. Możemy być dzisiaj może niezadowoleni z wyniku, bo, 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 bo wiadomo, no, no jak wygrywasz, to jest inaczej i, i, i myślę, że ta radość byłaby, ale wiemy, że, że ten kierunek jest, jest dobry, wiemy, że Wiemy, że teraz jeszcze czeka nas bardzo ważny tydzień przed arcyważnym spotkaniem w Radomiu. Trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby tam przede wszystkim znów wyjść, wygrać to spotkanie, ale to, co mnie cieszy, muszę pochwalić zespół. Nikt z tych zawodników nie jest na tak zwanych wakacjach. My walczymy o swoje, walczymy o trzy punkty, walczymy dla Kielc, dla tych kibiców, którzy stworzyli dzisiaj też naprawdę niepowtarzalną atmosferę. Myślę, że to jest kierunek i, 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 i tak naprawdę, tak naprawdę w tym nowym sezonie to, to, to jest Korona, którą, którą będziemy oglądać walczącą, nieustępliwą, z elementami właśnie wysokiego pressingu, przede wszystkim chcącą zdobywać dużo bramek. I, i, i myślę, że tutaj przy wsparciu wiem, że tych kibiców będzie, będzie łatwiej. Także dziękuję dzisiaj jeszcze raz kibicom za, za ten doping, mówię, niepowtarzalną atmosferę, bo dzisiaj było naprawdę święto. Tak to ma wyglądać. Dobry mecz z obu stron, taki, taki oby obie strony chciały bramki zdobywać. I tyle mogę na koniec tutaj dodać jeszcze raz. Tak jak mówię, możemy być dzisiaj z takiej postawy zawodników, jeżeli chodzi o koncentrację, wolę, zwycięstwo, zadowoleni.
Dziękuję, trenerze.
Dziękuję.
Dziękujemy. Ostatnia nasza wspólna domowa konferencja w tym sezonie. Trzymajcie kciuki za tydzień w meczu z Radomiakiem.